I może wiesz.
I to się
I może ciąć.
Muszę się zastanowić, nie?
No słuchaj, możesz złożyć, teraz możesz wypełnić papiery, normalnie chyba wysłać i pocztą.
Upoważnienie. Nie, jak chcesz, to ja ci mogę odebrać, ja też wybierałem trzem osobom w tym tygodniu.
Można upoważnienie, tak? A pytałeś się?
Upoważnienie, tylko że mają przykład upoważnienia, nawet mam, nie? Tylko musiałbyś to napisać, wydrukować i ksero swojego dowodu.
Aha.
I dwóch stron i od ręki bierzesz, rzeczami idziesz i...
A, widzisz, no to nawet, a to nawet, no to, no to w porządku, to byś mu załatwił. No i kwestia tylko modemu.
No, to jest...
Schaltować, kup sobie na, na Allegro, kurna, mówię ci, ten nawet, co ja mam, on koło stówki na Allegro, podobno idzie go kupić za stówkę.
No to jak chcesz, nie? Bo ja za tydzień będę tak samo tam w domu, bo Tak idzie kupić za stówkę jak chcesz.
Tak idzie za stówkę?
No, ja patrzę, tylko że nie nowych, a używane były. A takie jak ty mówisz, że nie wiem, Maciek mówi, te takie właśnie spraya, takie białe, nie wiem jak one miały, nie?
A no to nie biał, nie chuj, to już jest ten nowoczesny, też taki, kurna.
A, no to no musiałem sobie poczytać, bo ja to miałem akurat taki, nie?
Tamte nie chodzą. Ja, słuchaj, ja musiałem, ja musiałem yy, specjalnie go modyfikować, żeby czytał.
Ja sobie kupowałem.
Musiałem mu uaktywnić dziewięćset megaherców, bo to jest nadawane na dziewięćset megaherców.
Aha, aha, no to no to wiesz, ten modem też już ma cztery lata.
Ja, no, ja wiesz, ja się wysiedziałem dzień czasu przed netem, żeby ściąć, dojść, kurna, wiesz, żeby dojść, kurna, jak uaktywnić, bo taki modem, co ja mam, i to od kumpla jeszcze, to na giełdzie w Warszawie się pytałem, to sto osiemdziesiąt złotych, przygotowany pod y, odbiór niby A R O.
Wrzuciłem tysiąc. No to jest ten. No,
On opisany jako play, co nie?
no tak, no to masz tylko taki.
A to zmieniasz oprogramowanie, no wchodzisz w ten i...
A jak zwykły playa też ci wchodzi, tylko że taki, jak masz od playa z internet, nie? Też ci chodzi.
Yy, no ale ja mam, to jest modem od playa, ale jest zablokowany, to pasmo jest zablokowane nadawania.
I musiałeś, nie? Aha, aha!
Musisz wejść w oprogramowanie modemu i go uaktywnić, kurna.
No to nie, no to akurat miałem może funkcję, bo akurat miałem taki stary.
Ale no. A ty, ma, a ty masz już, kurna, który najwidoczniej ma ustawiony, że czyta wszystkie, wszystkie zakresy.
No tak.
dziewięćset, tam tysiąc dziewięćset dwa chyba sto, kurna.
Aha, to nie, nie, ja nawet ci nie wydawałem, bo obożynka.
No. Słuchaj, to, to byłeś szczęśliwcem, bo ja się wysiedziałem, mówię ci, przed komputerem.
Też nie mogę ustawić, nie chciałem.